Witam serdecznie. Ksiądz infułat Ireneusz Skubiś, redaktor naczelny tygodnika katolickiego Niedziela, rozpoczął wydawanie Niedzieli Młodych jako bezpłatnego dodatku, który wraz z kolejnymi wydaniami będzie do Was trafiał co tydzień. Do tej pory nie było w Polsce tego typu wkładki, dlatego redakcja Niedzieli postanowiła wyjść temu naprzeciw. Redakcję Niedzieli Młodych tworzą ludzie młodzi. Współpracują z nami przyjaciele z Krakowa, Warszawy, Zielonej Góry, Zamościa, Lublina, Częstochowy i wielu innych miast na terenie całej Polski. Po co jest Niedziela Młodych? Chcemy szukać razem z Wami sensu. Pomagać formować charakter i Waszą świadomość. Niedziela Młodych jest po to, aby kształtować Wasze sumienia. Być może dzięki nam rozeznacie swoje powołanie. Spróbujemy Was przekonać, że stworzenie dobrego i trwałego małżeństwa jest możliwe. Jesteśmy po to, aby przekonać Was, że również dla Was jest miejsce w Kościele i że Bóg na Was czeka. Dajemy Wam podpowiedzi, jak wyjść z trudnych sytuacji oraz że z cierpienia może narodzić się życie. W Niedzieli Młodych znajdziecie artykuły, które na pewno Was zaciekawią i być może zdumieją. W każdym numerze jest zawsze ważny i aktualny temat, który jest bliski Waszym sprawom. Staramy się odpowiadać na pytania, które stawiacie nam drogą mailową. W naszym piśmie nie możecie przegapić recenzji książek i płyt, zaproszeń na ciekawe wydarzenia i koncerty oraz konkursów, które zawsze nagradzamy. Do naszego pisma piszą przede wszystkim ludzie młodzi, którzy chcą dzielić się z Wami swoim życiem i tym, co przeżyli. Piszą także księża, którzy chcą prowadzić Was przez tajniki wiary i liturgii. Małżonkowie, między innymi państwo Irena i Jerzy Grzybowscy, dzielą się bogatym doświadczeniem życia we dwoje. Znajdziecie również porady psychologa, który doradzi Wam, jak żyć naprawdę. W Niedzieli Młodych przeczytacie artykuły dziennikarzy, którzy bacznie obserwują świat i chcą Wam przekazać z jednej strony polską kulturę i historię, a z drugiej strony polską tradycję i religijność. Zobaczcie, jakie artykuły przeczytacie w najnowszym numerze Niedzieli Młodych. Radość jest w nas, a w Tobie?
Tegoroczne 27. Światowe Dni Młodych odbywają się pod hasłem Radujcie się zawsze w Panu. Wokół tych słów będą się koncentrowały wydarzenia Światowych Dni Młodych we wszystkich diecezjach. Jeśli tylko masz taką możliwość, wybierz się ze swoimi znajomymi na to wydarzenie i razem z innymi przeżyj uroczysty wjazd Jezusa do Jerozolimy. Czy w swoim życiu masz powody do radości? Czy dostrzegasz wokół siebie wydarzenia i ludzi, którzy dają ci szczęście? Zapewne tak, ale pamiętaj o tym, że pierwszym źródłem naszej radości z życia jest Bóg. To On da Tobie poczucie spełnienia. O 100 powodach do radości i zatrzymaniu optymizmu pochodzącego od Jezusa przeczytasz w tekście Katarzyny Wojnarowskiej. Mój tato nauczył mnie swoistego pojmowania miłości. Kiedy słuchał jego słów i kiedy patrzył w jego dobre oczy, ukrywał wzruszenie, a dla mnie był to najpiękniejszy widok. Najlepsze lekcje z tematu wrażliwość. Na wspomnienie tamtego czasu robi mi się ciepło na sercu. To fragment wzruszającego wspomnienia Olgi Młynarczyk, która pisze o obecności i odejściu ze swojego życia dwóch ojców, którzy byli bliscy jej sercu, o swoim tacie i o Janie Pawle II. Całość świadectwa znajdziecie w najnowszej Niedzieli Młodych w dziale Drogi do Świętości. Najnowszy numer Niedzieli Młodych dostaniecie podczas Światowego Dnia Młodych, który obchodzimy w Niedzielę Palmową. Otrzymacie go w katedrach na terenie całej Polski. Zabierzcie go dla swoich przyjaciół i zachęćcie ich do zapoznania się z Niedzielą Młodych. Na pewno każdy i każda z Was znajdzie w niej coś dla siebie. Przypominamy, że wszystkie artykuły publikowane w wydaniu papierowym zamieszczamy również na stronie internetowej i możecie je otrzymać w postaci e-wydania. Niedziela Młodych jest dla Ciebie. Jeżeli chcecie ją razem z nami redagować, napiszcie na adres mlodzi@niedziela.pl. Czekamy na Wasze konstruktywne uwagi i ciekawe tematy. Powiedz o nas swoim przyjaciołom, nie zwlekaj, dołącz do nas.